Cześć. Przyznam wam się, że jeszcze niedawno, zupełnie nieświadomy, zastanawiałem się, jak uczynić, jak sprawić, żeby nie przegapić żadnego koncertu, który mnie interesuje, ponieważ mieszkam w dużym mieście i tych koncertów dzieje się dużo. No i zupełnie przez przypadek w moje ręce, a w zasadzie na moim smartfonie wylądowała aplikacja Songkick, która jakby ten mój problem rozwiązała. No owszem, generalnie chodzenie i odwiedzanie stron w poszukiwaniu informacji o koncertach może i ma w sobie coś z ułaństwa, ale znacznie wygodniejszym sposobem jest korzystanie właśnie z aplikacji Songkick, która jakby, trzeba też o tym wspomnieć, że zaczęła się tak naprawdę od serwisu internetowego, jej żywot właśnie, jej korzenie sięgają właśnie serwisu songkick.com. No ale wraz właśnie z rozwojem, prawda, rynku mobilnego pojawiły się aplikacje dla Androida, dla Windows Phone i dla iOS-a, właśnie dedykowane temu serwisowi. I o co chodzi? Chodzi o to, że aplikacja Songkick właśnie przypomina nam w postaci powiadomień i też tutaj na naszym profilu o właśnie koncertach. Ale nie o wszystkich koncertach, tylko o takich, które potencjalnie mogą nas zainteresować. I w tym celu po zainstalowaniu aplikacji warto sprzężyć ją. Sprzężyć? Dobrze? Jest takie słowo?
Jest.
Jest, dobrze. Warto ją sparzyć albo sparować.
Sparować.
Sparzyć, no sparować, sparzyć z różnymi naszymi kontami. Na przykład w serwisie Last.fm, na przykład na Facebooku i powiązać, tak.
O, wiem, powiązać.
<laughs> Powiązać ją z tymi kontami. I ona jakby zaczerpnie informacje na temat muzyki, którą lubimy z tych serwisów i będzie wiedziała, jacy artyści nas interesują. Oprócz tego jeszcze aplikacja, jeżeli zainstalujemy na iPhone'ie, może też przeskanować naszą bibliotekę muzyczną, albo na przykład jeżeli korzystamy ze Spotify, na przykład ze Spotify, to Spotify też ma taką apkę wewnętrzną serwisu Songkick i jakby wszystkie nasze źródła, z których czerpiemy muzykę, trafiają do aplikacji i ona tworzy nam taki spersonalizowany kalendarz z muzycznymi imprezami, które potencjalnie mogą nas zainteresować. Działa to bardzo dobrze, ponieważ koncerty w momencie tylko, praktycznie w momencie ogłoszenia trasy koncertowej przez jakąś kapelę, dosłownie po krótkich chwilach dostajemy powiadomienie o koncercie, który na przykład odbędzie się w naszym mieście. No i w tym celu ustawiamy sobie lokalizację. No, mieszkam w Warszawie, więc mam tutaj ustawioną Warszawę. Interesują mnie na chwilę obecną koncerty tylko z tego miasta.
Mamy też listę artystów. Ci wszyscy, tutaj bardzo długa lista właśnie została pobrana z moich właśnie kont wspomnianych na Twitterze, na Facebooku. Jest też, tutaj niektóre zespoły pochodzą też z konta na Spotify, które mam od niedawna. I stworzyła się całkiem pokaźna baza rzeczy, których słuchałem na przestrzeni ostatnich lat. I jeżeli któryś z tych zespołów będzie grał w najbliższym czasie koncert, z odpowiednim wyprzedzeniem Songkick mi o tym przypomni. Mamy tu jakby tutaj listę najbliższych imprez wewnątrz aplikacji, ale dla mnie też wygodnym rozwiązaniem jest to, że informacje o tych koncertach pojawiają się w formie powiadomień na ekranie głównym smartfona. I tu naprawdę z dużym wyprzedzeniem, bo jak tutaj widać, mam tutaj ostatni koncert 25 czerwca tego roku, czyli jeszcze sporo czasu, ale już wiem, że się odbędzie. I tak to właśnie wygląda. Dlatego jeżeli ktoś chodzi na koncerty, lubi muzykę i lubi oglądać artystów na żywo, to właśnie powinien, moim zdaniem, zaopatrzyć się w darmową aplikację Songkick, założyć sobie konto na songkick.com i dzięki temu z pewnością, może z pewnością nie przegapi w większości koncertów, może nie wszystkich, bo wiadomo, jakieś mniej znane rzeczy to istnieje ryzyko, że nie zostaną uwzględnione, ale naprawdę nie ma się czego bać. Dużo, dużo naprawdę zespołów z różnych gatunków jest obecnych i aplikacja doskonale, doskonale radzi sobie z wyszukiwaniem tych koncertów. Dlatego jeżeli nie chcecie już przegapić żadnego ciekawego koncertu, ściągnijcie aplikację, jest dostępna za darmo, a więcej na jej temat przeczytacie w artykule na komputerswiat.pl, który jest powiązany i sparowany i sparzony z tym materiałem wideo.
A pokaż pan jeszcze ten smartfon z tą aplikacją tak do kamery. O tak, zbliży, no.
Tak, to jeszcze?
Już tak mu tak bliży, bliży.
To wygląda mniej więcej tak.
Mhm.
To są zespoły z mojej bazy, które grają koncerty w Polsce, w Warszawie w najbliższym czasie. I to wygląda właśnie, właśnie tak.
Bardzo dziękuję.
Proszę bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.